Każda inwestycja cieszy, niektóre jednak także komplikują życie osób mieszkających w okolicach budowy. Według mieszkańców bloków przy ulicy Zakole 59-62 położenie ich bloków względem budowy jest bardzo niekorzystne. Według lokatorów, gdy przy drodze staną ekrany dźwiękoszczelne, ich budynek zostanie odcięty od dojazdu.
Z tej strony będzie tylko przejazd, chodnik i będą ścieżka rowerowa. Cała droga zasłonięta będzie ekranami. Z drugiej strony w tej chwili jest mniej samochodów, ale ludzie wracają z pracy, stoi rząd samochodów. Z następnej strony stoi rząd samochodów i jakikolwiek dojazd jest po prostu niemożliwy. No przecież to nie będzie fruwało, to musi dojechać. No. I jesteśmy zaniepokojeni, bo w tych blokach mieszkają ludzie od samego początku, od 78 roku. To już są starsi ludzie. Wiele potrzebuje osób pomocy. No, a jak ma ta pomoc przyjechać, jak nie może dojechać? No.
Odcięcie od głównej drogi bloku przy Zakolu 59-62 utrudnia codzienne życie mieszkańców w sprawach tak błahych jak na przykład dowóz mebli, wyprowadzka czy zamówienie taksówki. Mieszkańcy jednak bardziej boją się o sytuacje, w których zagrożone może być ich życie.
Nikt sobie tego nie życzy, żeby tutaj się coś stało, no ale staje się od czasu do czasu i taka straż pożarna, no nie ma możliwości tutaj dojechać. Były bardzo wielkie kłopoty, jak tutaj pod 61 był pożar. Trzy wozy stały. Dobrze, że to na parterze, to jakoś sobie poradzili, ale gdzieś wyżej, no jak, tu nie ma możliwości dojazdu.
Czy mieszkańcy bloków przy Zakolu 59-62 rzeczywiście mają powody do obaw? Przecież inwestycja planowana była od ponad dekady. To wystarczająca ilość czasu, by zaplanować logistykę budowy tak, żeby każdy mieszkaniec mógł czuć się bezpiecznie. Według prezesa zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Wspólny Dom w Szczecinie obawy mieszkańców są nieuzasadnione.
Ja nie podzielam obaw mieszkańców budynku przy ulicy Zakole 59-62 w zakresie braku dostępu dla pojazdów uprzywilejowanych. Jest to bezzasadne twierdzenie. W ramach budowy obwodnicy śródmiejskiej, kolejnego już etapu, drugiego etapu, wybudowano równolegle do ulicy tej nowej łącznik, też w zasadzie taki sięgacz, po którym mogą z powodzeniem jeździć duże wozy, choćby do wóz bojowy Straży Pożarnej czy karetka pogotowia. Więc te obawy są bezzasadne.
Dojazd rzeczywiście ulegnie zmianie, a gdy ekrany dźwiękoszczelne już powstaną, dostęp do głównej drogi zostanie odcięty. To jednak nie spowoduje niebezpieczeństwa dla lokatorów. Spółdzielnia wierzy w zaradność medyków w razie gdyby doszło do jakiegoś niebezpieczeństwa.
Medycy świetnie sobie poradzą z jakimś krótkim odcinkiem, żeby przenieść chorego pacjenta, nie wiem, czy to na noszach, czy na krzesełku wyposażonym w kółeczka. To nie jest żaden problem. To dla mnie to jest sztuczny problem. Uważam, że Realizacja tej inwestycji jest bardzo trafna, doskonale się sprawdza na tym pierwszym odcinku i ja absolutnie nie podzielam tej obawy.
Problem lokatorów bloków na Zakolu jest znany szczecińskiemu magistratowi. Urząd Miasta, podobnie jak spółdzielnia mieszkaniowa, uspokaja mieszkańców, zapewniając, że budowa nie spowoduje żadnego niebezpieczeństwa.
Nie ma możliwości, by pod każdą posesję z takiej drogi o takich parametrach był dojazd. Wszystko musi odbywać się przede wszystkim z poszanowaniem bezpieczeństwa wszystkich użytkowników ruchu, a także zgodnie z przepisami prawa.
Więcej o sprawie problematycznego dojazdu na Zakole w nowym odcinku magazynu społeczno-interwencyjnego Telewizji Pomerania Tylko ważne sprawy, na którego emisję zapraszamy w środę o 19:30 i 23:30.